Czego dowiedzieliśmy się po meczach z Litwą i Maltą? Czy czegoś w ogóle się dowiedzieliśmy? Gest, który będzie symbolizował ostatnie zgrupowanie, wygląda tak. A mój gest, który symbolizuje ostatnie zgrupowanie i który będzie mi się z nim kojarzył, wygląda tak. Ale okej, żeby nie było już tylko malkontentstwa, są jakieś plusy. To znaczy, pierwszym głównym plusem jest Kuba Kamiński, który zaliczył bardzo dobre wejście w pierwszym meczu z Litwą, miał udział w akcji bramkowej i bardzo dobrze spisał się w rywalizacji z Maltą, gdzie poniekąd wszedł w buty Nikoli Zalewskiego. Oczywiście to nie jest ta jakość, to nie jest ta umiejętność dryblingu, ale on był naszym głównym motorem napędowym i szczerze mówiąc chętnie zobaczyłbym Kamińskiego nawet na pozycji prawego wahadłowego, gdyby znów z powodu kontuzji wypadł Matty Cash. Więc Kamiński wygrany absolutnie numer jeden. Taki mini wygrany numer dwa Jan Bednarek, który zaliczył naprawdę dwa bardzo przekonujące, solidne, powiedziałbym nawet, że więcej, bardzo dobre występy. I szczerze, tutaj kończą się plusy. Ja nie zgadzam się z Michałem Probierzem, że ta reprezentacja idzie w odpowiednim kierunku. Nawet słowa Roberta Lewandowskiego, który zarówno po pierwszym, jak i po drugim meczu sugerował, że trzeba jeszcze tutaj zbudować, że trzeba jeszcze poprawić bardzo wiele rzeczy, zwłaszcza pod kątem taktycznym, one są bardzo wyraźnym sygnałem, że także reprezentacja zauważa gigantyczne rezerwy. Mówiąc wprost, to zgrupowanie zostawia jeden duży plus. W postaci Kamińskiego mnóstwo znaków zapytania i mnóstwo minusów. Czy reprezentacja się rozwija? Nie, absolutnie się nie rozwija. Nie mamy schematów, jeśli chodzi o grę w ofensywie, jeśli chodzi o grę w obronie, ona wciąż pozostawia wiele do życzenia poza Skorupskim i Bednarkiem. Generalnie jest bardzo, bardzo mizernie i ja w kiepskim nastroju kończę niestety to zgrupowanie, no i właśnie z takim gestem.